Witam, poszukajmy sensu. E, Dzisiejszy odcinek będzie o dualizmie politycznym i o wojence polsko-polskiej, jaka się obecnie toczy w Polsce pomiędzy PiS-em a P O, która się coraz bardziej rozprzestrzenia i pochłania coraz większą ilość, że tak powiem, osób, co nie jest dobre. A dzieje się dlatego, że jak wiemy, nienawiść to jest najlepiej się sprzed... bądź antagonizowanie, bądź hałaśliwe tematy, to jest najlepiej sprzedająca się rzecz, żeby posi- posiąść uwagę odbiorców. I właśnie dwie główne partie polityczne bardzo dobrze korzystają z tego, co nie prowadzi do rozwoju Polski, tylko prowadzi do bicia się między sobą i co najwyżej wskazywania winnych. A nie idziemy do przodu, nie są realizowane postulaty tych dwóch partii i tak samo nie jakby tak samo nie są jakby do końca rozliczane osoby, więc oni nawet nie spełniają tego, co mówią, że spełnią. I, i nagrywam to czwarty raz, albo piąty, albo szósty już nawet, więc jest dwudziesta trzecia, więc przepraszam, jeżeli, że tak powiem, mówię jakoś bardzo powoli bądź nieskładnie, ale naprawdę próbowałem to nagrać już cztery, a, cztery do sześciu razy i za każdym razem coś mi odpowiada, nie odpowiada i stwierdziłem, że to jest o tyle niewdzięczny temat, że właśnie próbując wskazać, że dwie partie siebie antagonizują i próbując, że tak powiem, wykazać ich jakby ich podburzanie tłumu przeciwko sobie i tak samo jakby zamiast poprawienia sytuacji w Polsce, to powolnej degradacji społeczeństwa, jak i samego kraju, za każdym razem się zderzałem z tym, że coś źle powiedziałem albo że coś może być źle odebrane, więc a teraz to masakrycznie skróciłem to, co chciałem powiedzieć i totalnie nie poruszyłem tych wątków, więc żeby jakby zachować ciągłość pojawiania się na tym kanale, bo jest daily, to wiem, że wy, to odsyłam po prostu do późniejszego, późniejszych materiałów jakby politycznych na moim kanale, a bo naprawdę już nie mam siły. Pragnąłem dzisiaj po prostu zauważyć, że Im bardziej, że tak powiem, będziemy antagonizować społeczeństwo do się, między sobą, to nic dobrego po prostu nie przynosi i też nie idziemy naprzód, bo ani te osoby nie są rozliczane, ani też nie robią nic do przodu dobrego dla państwa i tylko po prostu mydlą oczy i zbierają kapitał polityczny na wrogości między sobą. Bardzo skrótowo to powiedziałem, yy, więc naprawdę myślę, że jutro bądź pojutrze, bądź po pojutrze, bądź w niedalekiej przyszłości nagram trochę dłuższy materiał o tych sprawach, więc zachęcam po prostu do zobaczenia innych materiałów na tym kanale. Dziękuję za dzisiaj i przepraszam, że nie rozwinąłem tego w wystarczający dla mnie sposób, ale naprawdę już jestem bardzo zmęczony przy którejś z kolei próbie nagrania tego. I przepraszam, że narzekam, ale mam daily i chciałbym się go trzymać, więc to jest jedyny powód, dlaczego ten materiał wygląda tak, a nie inaczej. Miłego dnia życzę i dobrej nocy. Pa, pa.